Polish Fans T V.
Wspiera nas piroshop kropka p l oraz odzież myślnik uliczna kropka p l i marka Oktagon. Na profilu elanowcy kropka p l Elana Toruń pojawił się post wraz z filmem nagrany przed galą Gromda, w której wystąpi dwóch reprezentantów młodej Elany, Denis oraz Krystian Tyson Kuźma. Przytaczamy treść posta. Drodzy Elanowcy, jutro o tej porze zapewne wszyscy z nas będziemy emocjonować się walkami na gali Gromda. Wszyscy trzymamy kciuki za Denisa i za zwycięstwo w finale Krystiana Tyson Kuźmy. Emocji będzie co niemiara i jesteśmy pewni, że nasi reprezentanci zaprezentują się z jak najlepszej strony. Chcecie zobaczyć, jak Elana wspierała Krystiana przed finałem? Jaki zrobiła pokaz Piro? Zapraszamy do oglądania poniższego filmiku. Krystian Denis. Cała Elana jest z wami.
Kto waszym zdaniem wygra w finałowej walce? Dajcie znać w komentarzu. Niezależnie od tego, komu kibicujecie, zostawcie łapkę w górze dla rozwoju kanału. Zachęcamy Was również do skorzystania z oferty sklepu oktagon shop kropka p l oraz odzież myślnik uliczna kropka p l, gdzie podając kod PolishFans T V dostajecie aż dwudziestoprocentowy rabat. Warto skorzystać. Do następnego! Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę w w w kropka polish fans kropka t v. Zapraszamy na zakupy w pioshop kropka p l z kodem PolishFans T V pięć procent rabatu.